Witam Państwa w kolejnym odcinku programu Rozmowy Kulturalne. Moim Państwa gościem po raz kolejny jest Dariusz Stępień, dyrektor Strzelińskiego Ośrodka Kultury. Panie Darku, co w najbliższym czasie Ośrodek Kultury dla nas przyszykował, bo widać, że nie, nie zwalnia.
Nie zwalniam. Mogę zacząć od takiej informacji z dzisiaj. Dzisiaj mamy siedemnastego kwietnia i rano mieliśmy tutaj taką bardzo sympatyczną imprezę dla przedszkolaków. Tytuł tej imprezy Mikrofon dla przedszkolaka. Dzieci z różnych grup wiekowych, grup przedszkolnych prezentowały swoje muzyczne, piosenkarskie umiejętności. Wystąpiły tutaj dzieci z przedszkoli na terenie Strzelina. Mieliśmy też gości specjalnych z przedszkola z Górki Sobockiej. Także była przepiękna, sympatyczna, miła impreza i myślę, że za ileś tam lat może kogoś z tych maluchów już jako dorosłe osoby zobaczymy gdzieś tam na scenie. A co przed nami? No myślę, że warto się podzielić taką informacją dotyczącą kina. trzydziestego kwietnia, tak na dzień przed takim długim, długim majowym weekendem, będziemy mieli tutaj projekcję filmów. Do południa zaprosimy młodzież ze szkół gimnazjalnych i ponadgimnazjalnych na bardzo ciekawy film pod tytułem Bóg nie umarł. To jest film, który warto zobaczyć. To nie jest jakiś film akcji, ale rzeczywiście film, który daje dużo do myślenia w sferze takiej religijno-filozoficznej. A jest to film zrobiony, mogę tak śmiało powiedzieć, bo ten film osobiście widziałem, film zrobiony tak pod młodzież, pod kątem takiego zdrowego podejścia do tematu e, istnienia Boga, takiej religijności. E, I myślę, że ten film się młodzieży spodoba. Trzeba go oglądać e, i jednocześnie myśląc, to nie jest taki film, e, który łatwy i przyjemny, który się ogląda tylko po to, żeby sobie tam odpocząć, no tak dla relaksu, ale myślę, że ten film rzeczywiście warto zobaczyć. I na ten film zaprosimy grupy, tak jak powiedziałem, szkolne. Natomiast później wyświetlimy dwa filmy. No, o godzinie dwudziestej trzydzieści no, kultowy film Ida. No, myślę, że tutaj nie trzeba jakiejś wielkiej reklamy robić. Natomiast wcześniej o godzinie osiemnastej trzydzieści film Karolina. To jest polski film, film o Karolinie Kózkównie, to jest też film religijny. No, zapraszamy tutaj no, ludzi, którzy są zainteresowani tym tematem. Postacią bardzo ciekawą, No tutaj będziemy też prosić księży lokalnych parafii, żeby, żeby też tym filmem zainteresować, żeby zainteresowali swoich parafian. Także takie, takie trzy filmy na dobry początek tutaj w Strzelinie, no z kultową Idą na koniec, tak jak powiedziałem, ten film będziemy wyświetlać o godzinie dwudziestej trzydzieści. Bilety wstępu będą po piętnaście złotych. Te bilety można kupować, można będzie kupować poprzez, poprzez internet na stronie film kropka opole kropka p l. Natomiast oczywiście to dotyczy Karoliny i Idy. Natomiast te seanse dopołudniowe dla szkół, no to tutaj te bilety będą rozprowadzane no, poprzez, poprzez nauczycieli, poprzez szkoły właśnie. No także tyle, jeżeli chodzi o, o to kino. To takie, taka nowość na najbliższy.
Zapytam jeszcze, w kasie ośrodka również będzie można nabyć te bilety, bo mówi pan o stronie.
Tak, w kasie ośrodka też będzie można nabyć te bilety przez cały dzień trzydziestego kwietnia, od godzin porannych do poszczególnych seansów te bilety tutaj będą sprzedawane. Dalej mamy oczywiście ten weekend majowy. drugiego maja zapraszam na zwiedzanie wieży ratuszowej. O godzinie piętnastej, szesnastej i siedemnastej będą wejścia z przewodnikiem, z opiekunem grupy. Także jeżeli ktoś nie był jeszcze na naszej wieży, albo jeżeli ktoś był, a chciałby jeszcze zobaczyć widoki Strzelina z punktu na wysokości czterdziestu metrów, to oczywiście serdecznie zapraszam, wstęp jest wolny. No i drugiego maja o godzinie piętnastej zapraszam na wycieczkę po Strzelinie z przewodnikiem Piotrem Rozenkiem, autorem książki Ulice Dawnego Strzelina. Więc taki spacerek po obiedzie na godzinę piętnastą. Zbiórka będzie właśnie przed wejściem do wieży Strzelińskiego Ratusza i pan Piotr Rozenek właśnie oprowadzi po zabytkach Strzelina, opowie na pewno wiele, wiele ciekawostek związanych z historią naszego miasta. To będzie drugiego maja, natomiast trzeciego maja zapraszam pod pomnik Żołnierza Polskiego o godzinie trzynastej. Tradycyjnie będzie uroczystość złożenia wiązanek pod pomnikiem z okazji Święta Konstytucji trzeciego maja. Będą oczywiście poczty sztandarowe, będzie Strzelińska Orkiestra Miejska. W tym roku taka mała zmiana programu, bo zawsze te uroczystości rozpoczynały się o godzinie dwunastej w kościele parafialnym mszą świętą, a w tym roku są komunie, o godzinie dwunastej też jest msza komunijna, więc tej mszy takiej typowo świątecznej z okazji tej takiej naszej mszy tradycyjnej nie będzie, więc dlatego spotykamy się pod pomnikiem. Myślę, że tak już gdzieś za piętnaście, na piętnaście minut przed godziną trzynastą, myślę, że te delegacje wszelkie już będą się tam gromadzić pod pomnikiem. Orkiestra wtedy jakoś tam umili czas. No i o godzinie trzynastej rozpoczynamy te uroczystości, a później o godzinie szesnastej zapraszam tutaj do nas, do Ośrodka Kultury na Mickiewicza dwa. Wtedy będzie koncert, wystąpi chór Triole z Kuropatnika, no znany i lubiany, myślę, że też tutaj nie trzeba jakiejś wielkiej reklamy temu zespołowi robić. No a później bezpośrednio po występie chóru piosenkarka Ewa Czajka w programie Kocham Cię Życie. Przepiękne piosenki i nastrojowe, i takie troszeczkę rozrywkowe. No przecież to nie jest smutne święto, także też będzie w takich klimatach rozrywkowych. Bezpłatne wejściówki na ten koncert były w Ośrodku Kultury. One się rozeszły jak przysłowiowe ciepłe bułeczki. Natomiast no, jeżeli ktoś z mieszkańców Strzelina chciałby przyjść na ten koncert, to śmiało zapraszam bez tych wejściówek, bo zawsze to jest tak, że ludzie niektórzy biorą wejściówki, nie przychodzą, czyli a w miarę możliwości, w miarę wolnych miejsc będziemy oczywiście wpuszczać. Także serdecznie zapraszam. Kolejna taka ciekawostka, trzynastego maja będziemy chcieli zaprosić znowu młodzież ze szkół gimnazjalnych i ponadgimnazjalnych na spektakl teatralny pod tytułem Schizofrenia. Ktoś może powiedzieć trudny temat, bo rzeczywiście chodzi tutaj o właśnie tę chorobę, schizofrenię. Spektakl jest zrobiony przez trójkę bardzo, bardzo młodych i utalentowanych aktorów z Wrocławia. Wśród tych aktorów jest pani Klaudia Jachira, która tutaj u nas przez pewien okres czasu prowadziła warsztaty teatralne i myślę, że po wakacjach do tego tematu też wrócimy. Spektakl bardzo, bardzo ciekawy, też dający dużo do myślenia. Po spektaklu będą przeprowadzone dla chętnych warsztaty. No więc zobaczymy. Tutaj spróbujemy oczywiście zachęcić, zachęcić szkoły. Będę, będę rozmawiał z dyrektorami szkół, z pedagogami. No myślę, że warto, warto ten spektakl zobaczyć i dlatego też go młodzieży proponujemy, bo to też taka, oprócz tego wymiaru takiego artystycznego, to też taka bardzo ciekawa lekcja wychowawcza. No a od osiemnastego maja będziemy tutaj gościć wystawę fotografii pana Grabowskiego. To jest pan, który sobie jeździ po świecie i przywiezie nam taką wystawę zdjęć z Etiopii Południowej, <clears throat> konkretnie z Doliny Omo. To jest takie ciekawe miejsce w Afryce, gdzie mieszkają plemiona No, między innymi to słynne plemię Mursi. No więc warto, warto przyjść i zobaczyć tę, tę wystawę, bo ten świat Doliny Omo za lat pięć, sześć, dziesięć może w ogóle przestać istnieć. A panu Grabowskiemu udało się jeszcze do tych plemion dotrzeć. Porobił fantastyczne zdjęcia i tutaj będzie można te zdjęcia obejrzeć. Wystawa będzie czynna no minimum dwa tygodnie. Będzie ona umieszczona tutaj u nas na Mickiewicza dwa w jednej z sal konferencyjnych. Wstęp oczywiście jest wolny. Jak będzie taka potrzeba, jakaś grupa szkolna będzie chciała przewodnika, jakiś komentarz, to oczywiście służymy tutaj taką usługą, oczywiście całkowicie bezpłatnie. Będzie można się podczas zwiedzania też dowiedzieć czegoś w ogóle o Etiopii i o zwyczajach tych plemion, które w Dolinie Omo żyją. To tyle oczywiście, no, w miarę jakichś naszych następnych działań to poinformujemy tutaj portal Mój Strzelin i mam nadzieję, że się znowu spotkamy, jakąś porcję świeżych informacji przedstawię.
No jak Państwo słyszeli, program Strzelińskiego Ośrodka Kultury na najbliższy czas jest bardzo bogaty, tak więc zapraszamy i nakłaniamy Państwa do obecności na tych wydarzeniach. Ja dziękuję Panu Darkowi za rozmowę, a Państwa zapraszam na kolejne wydanie programu Rozmowy Kulturalne.